Obawiam się, że kartel trzyma w swojej łapie magazyn pełen głowic chemicznych. Kto wie, gdzie te rzeczy trafią, jeśli ich nie odbierzemy. Przejmij kontrolę nad magazynem.
Okej, już się dowiedzieliśmy czegoś. Cześć, moi drodzy, jestem DestructiveZ, jedzie ze mną Lajzo, jedziemy sobie PvE.
W regionie znajduje się kilka wyrzutni pocisków rakietowych.
Siemka.
Nie zaszkodziłoby zniszczyć niebezpieczne zapasy kartelu.
Siemka Lajzo, jedziemy sobie PvE na misji Hydra. Postaramy się wam ją nieco przybliżyć. Zapraszam do oglądania. Jak widać, początkowe natarcie jest dość mocne. Nie mam strzału za cholerę.
O, świecę.
No, podczas tej misji jest jedna wada, tak? Kiedy się zaświecisz, masz przerąbane, bo artyleria już ciągle cię ostrzeliwuje. No i mamy boczek wystawiony na tym 2.6 tej. Okej, spróbuję trochę do przodu wyjechać, żebym ja oberwał. Przez chwilę myślałem, że do mnie strzeli.
Mało brakowało. Próbuję go podpalić, nie bardzo.
<laughs> Tam Thunderbolt zaraz wyjedzie? Nie wyjedzie. Czy wyjedzie? Pokaż się, dziadu.
14 sekund ładowania, trochę za długo jak
A ile masz pestek w magazynku?
12.
12. I po ile biją mniej więcej?
Tak jak widać, 350 czasem.
To nie najgorzej. No pokaż boczek. Tutaj jedzie mój klon, jak widać, M1A2 Abrams, 9 tier, ciężki czołg amerykański. To by było na tyle informacji. <laughs> Teraz trzeba walczyć o przetrwanie. O jest. Ale mi zeszło. Jednak strzelanie podczas jazdy nie zawsze wychodzi za dobrze. Czasem taki ziemniak poleci.
Jak widać, Abramsa jest dobrze bić po włazach na górze, jednak jest to tylko 1/3 damage'u. Na Thunderbolcie nie szczególnie musimy się skupiać, gdzie go strzelać, to jest jeden jeżdżący weak spot. <laughs> A to jest największe zło, ramka. Powiem ci, że tak nie lubię tych ramek. Chyba że od boku staną. <laughs>
Zabójca BWP-ów.
No.
Trzeba go walić w rogi.
Będziemy się przemieścić dalej. Jakiegoś laga złapałem z małą cofką, ale będę prowadził na żarcie. Mamy co mamy? Challenger 2 spokojnie mógłby tutaj przodem jechać, ale nie jest zbyt szybki.
Magazyn znajduje się po drugiej stronie rzeki na wzgórzu. Na obszarze wróg wciąż jest bardzo aktywny. Zachowaj ostrożność.
Coś mnie na gąskę posadziło i to mnie w boczek wal. Jak widać na PvE jest tych botów całkiem sporo.
To magazyn. Zlikwiduj obrońców i zdobądź cel.
Tutaj na wprost nas mamy bossa. Ciekawostką taką jest, że kiedy go zabijemy na PvE, dostajemy napój energetyczny. Za darmo. Krytyczne uszkodzenie gąsienicy wroga. No już nie ma bossa. Jak widać tutaj jedna z ostatnich faz tej mapy i dość duży wysyp botów. Nie stanowią one dużego zagrożenia, ale czasami wystarczy chwila nieuwagi i garażujemy. <laughs> Co tyle za taki wstydliwy się zrobiłeś?
Piony.
Słucham?
Czarna kompanio, kartel wróci po ten magazyn.
Piony.
Aha.
Utrzymaj pozycję.
Draco ma potencjał, tylko niecelność tego działa i
No, jakby wupa typowo, nie?
penetracja trochę z jednej strony wystarczająca, ale brakami.
Ale taki papier jak na przykład BMD-4 to ty chyba spokojnie mucisz, co? Właśnie widzę.
Dokładnie. Nie no, leopardy też bardzo ładnie w bok idą.
Mhm.
Wszelkiej maści.
Ale taki na przykład Abrams z reaktywnym pancerzem.
O właśnie, no i koniec. <clears throat>
No. To pożegnaliśmy się z Lajzo. <laughs>
Ubił mnie bot.
No i tak się zdarza.
Właśnie ten reload 12, 14 to.
Mnie też teraz Thunderbolt od przodu przebił, a teraz nie trafiłem w niego, stojąc przed nim. Użyję sobie dziewiątki, to taka ciekawostka, mamy na PvE tak zwaną apteczkę, która przywraca nam amunicję do pełna i jakąś tam część życia. Wykonamy cel, bo na PvE mamy także cele.
Bardzo dobrze, czarna kompanio. Potwierdzono likwidację wszystkich punktów rakietowych.
Dostajemy za ich wykonanie pochwały, taka z nas dobra czarna kompania. <laughs>
<laughs>
Ta ramka to może tylko popukać, ja jej nie otworzę. Śpi maleńka. <laughs> O, jestem srogo w tyle. Ktoś tu ładnie otrzaskał damage'u. No ale no cóż, BWP jednak swoje robią na PvE. Łatwo nimi zginąć przez chwilę nieuwagi, ale też jeżeli jest się gdzie strzelić, to się człowiek strzeli.
Fantastyczna robota. Ta broń chemiczna w najbliższym czasie nikomu nie zagrozi. Świat będzie dzisiaj trochę bezpieczniejszy.
No i udało nam się, moi drodzy. To była misja Hydra. Właśnie ją skończyliśmy. I nieco wam ją przybliżyliśmy. Zapraszam do subowania, lajkowania. Pozdrawiam.